Witam wszystkich. Dzisiaj pokażemy Wam, jak zrobić ul z poliuretanu w domowych warunkach. Już mamy jeden gotowy, będziemy go wyjmowali, natomiast następny od początku będzie widać, jak się robi. A nie odkręciło się jeszcze. Mniej więcej tak wygląda po wyjęciu. Po każdym odlewie formę należy rozdzielaczem posmarować. W moim przypadku jest to pasta do nagrobków. Jest to pasta firmy Minox. Oni produkują również specjalne pasty do, do form, natomiast minimalna ilość zamówienia to trzydzieści kilogramów. Starczyłoby mi to na dwadzieścia lat. Dlatego bawię się mniejszymi puszkami. Widzę, że jak gadam, to jestem w tyle, bo Artur już kończy swoje przygotowania. Forma jeszcze nie nasmarowana.
Spokojnie, chłopak.
Po całości jest?
Jeszcze nie. Żebym skuchy nie zrobił i gdzieś nie, nie zostawił ścianki niewysmarowanej.
Zobaczymy.
Chyba już możesz zostawić.
No u mnie już.
Trochę kręcenia jest. Czy przyjemne? Niekoniecznie. Wszystko wysmarowane w tej paście.
Ślizga się wszystko. Dobra, zaraz dokręcę, zdejmuję Adam.
Ważne, żeby formę za każdym razem dokładnie oczyścić z resztek, bo każda pozostałość to powiększenie nam zbędnego poliuretanu. Mieszamy dwa składniki.
Okej.
I nalewamy.
Klamy?
Oczywiście. Tak to wygląda. Nie wiem, czy coś słychać, natomiast widać, że on puchnie sobie. Myślę, że ten już ponad godzina minęła, będziemy go zaraz skrobali. Tam tutaj mamy parę sztuk zrobionych. Tutaj jeszcze więcej zrobionych i pomalowanych. Już widać, że jest fajny, ale jeszcze niestety brudzi. Że to widać nie zasłania nam.
No ja mogę podtrzymać jak trzeba.
Co chcesz trzymać?
Nie mówię, jak trzeba kamerę podtrzymać.
A, możesz podtrzymać. Jak ładnie te nadlewki nazwać?
No to nadlewki.
Chyba tylko tak.
Technologicznie musi być. Już luz.
No i można powiedzieć, że prawie już. Później taki korpus myjemy. Najpierw w wodzie z jakimś szamponem do mycia samochodów tak naprawdę. Później jeszcze odtłuszczamy acetonem technicznym. My tą formę tak, a nie inaczej kładziemy. To jest moja strona, ona jest dołem na formie.
Tu się wszystko dobrze w miarę odpowietrza. Ważne są te, te dwie strony, gdzie się nosi. Tak, żeby były one w pełni wylane. A to jest strona górna, gdzie zostaje powietrze. No, niestety przy tych rączkach tak zwanych nie ma sposobu technicznego, żeby, przynajmniej w mojej formie, żeby, żeby je dobrze odpowietrzyć, dlatego powstają takie purchelki.
To jest tył. Tył.
No i stwierdziłem, że zawsze najlepiej jak będą z tyłu, tam gdzie się ich nie nosi, dlatego forma jest ustawiona tak, jak jest ustawiona. Jeszcze mamy nasz...
Siedem jest. Siedem.
I jeszcze zdążę zrobić jeden korpus.
I takie naleśniki wychodzą.
Oddajemy w gratisie pszczółkom, ale nie chcą jeść. Znalazłem ostrą stronę papieru, od razu lepiej idzie.
Mało używana.
trzy trzydzieści. Możemy próbować. trzy trzydzieści, piętnaście, jedenaście minut od mieszania. jedenaście i pół minuty.
Blat poleciał.
Oparłem się. Dobra.
Oj.
Jedziemy. No, spokojnie.
No i gotowy.